Dziękuję oraz pozdrawiam bardzo serdecznie wspierających kanał. Hejka moi kochani widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będę przyglądać oczywiście nowy motyw, tak jak to co czwartek się dzieje u mnie na kanale. Dosyć już długo, dobra. Badianna. No i chy. Nie mam pojęcia żadnego, co może być dziś za motyw, ale zobaczymy <laughs> zaraz. Już chyba. No działaj M S P, no. M S P dzisiaj nie działasz? Już. Ostatnio M S P w ogóle strasznie ciężko chodzi. O, okej, dobra, mamy jakiś taki... Ej, wow! Cóż, to za inspiracja. W ogóle ja nie wiem, zieleń to... Może ja, ja bym chciała kiedyś zobaczyć styczeń w zieleni, ale... O Boże. Szczerze nie wiem, czy mi się po prostu znajomi nie nadają, czy ta gra znowu nie działa. Ciężko mi wyczuć. Jak mam być w stu procentach szczera. Dobra, odbierzmy sobie tą... W ogóle niedużo mi do levela brakuje. Ja przez miesiąc wbijam prawie dwudziesty dziewiąty level. O, ej, faktycznie. Już mniej niż sto k, teraz dwieście k będzie, tak? Wow. Fajnie było, jakby dali niedługo weekend double fame, bo już prawie mam uzbierane autografy z konkursu grafikowego. Także pokażcie się, o, no. Już, już pięćset dziewięć grafów brakuje tylko, no dobra. Pakiet mamy, jaki mamy. Nie jest on nowy. Dobra, lecimy, oceniamy tło. Albo czy, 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 dobra, może nie. Wejdźmy w klinikę piękna, bo coś tu nowego pokazują. Co my tu nowego mamy w klinice piękna? Od... Tu nic. Yy, <laughs> co to jest? Ej, nie kumam logiki tego, ale dobra, ja tego nie będę oceniać, ale dałbym siódemkę albo szóstkę, bo nie wiem. Nie wykorzystałem tego raczej, nie wiem do jakiego luka to użyć, to bardzo. Także, przepraszam, dam szóstkę. Nie umiem tego użyć.
Dobra, zobaczmy teraz ten motyw. Ophidian? Ophidian? Coś takiego, nie wiem. Ophidian, coś takiego. Dobra, nie wiem. Co to w ogóle jest za zamysł? W sensie to, czy to może być motyw z A I? No może nie, ale... Może te drzewa z tyłu tam na tych górach są z A I, ale w sumie nie wiem. Wiecie co, ten motyw jakoś nie podoba mi się to za bardzo. W sensie to mi się kojarzy z jakimś takim, nie wiem, jak to się mówi. Z jakimiś tropikami czy coś, nie wiem czemu. Tak mi się kojarzy po prostu. Ten motyw, ale czy to dobre skojarzenie? Zaraz się przekonamy pewnie. Jakieś góry w ogóle, ja nie wiem, co to za miejsce jest, nie. Dobra, no to, to taką ósemkę dajmy. Nie mój typ motywu. Zobaczmy rzeczy. A, czy to jest... A, to jest chiński Nowy Rok, tak? No tak, styczeń dwudziesty trzeci. No to chyba to o to chodzi. Dobra, rzeczy bym w ogóle praktycznie nie użyła za bardzo. Może tego kota, nie wiem, może to, może to. Zresztą one takie, nie wiem, to co to w ogóle jest, nie wiem, to jakiś, jakiś świetlik, co to jest, nie wiem, dobra. A nie, to kilka jest, dobra, bo ja ich nie widziałam, dobra, to kilka jest, bo one tak się znikają, jak się to podświetli. No dobra, no to dajmy za to, za to, za to, za to, za to. Co możemy za to dać? Ja bym dała... No siódemkę, no. Nowy, albo na sześć i pół. Te motywy mi nie przypadają do gustu za bardzo. Mamy już powtórkę animacji z tego roku, bo była w tym roku ta animacja i już ją powtórzyli, no. Ej, to sobie kupmy, bo to jest... To, to jakieś... A jakiś haker miał tą animację od troleczka, to sobie kupię. To, to nie wiem. Co to w ogóle ma być? Among Tulips. Nie, to, ej, była Among, był jak, była gra Among Us, a ja nie wiem, co, co to w zasadzie oznacza. Among. Nie mogę. Głupia jestem, nie wiem, co to znaczy. Jak ktoś chce, to może poszpanować i mi <laughs> powiedzieć, co to jest, bo ja na przykład jestem głupia i nie wiem, dobra.
Dobra. Animacje no już lepsze niż te sześć i pół za rzeczy, no nie <laughs> wiem, ale... No i tak osiem. Hmm. Ja nie wiem w ogóle, o co chodzi w tym motywie za bardzo. Czy to jest chiński nowy rok jakiś, czy to... To jest chyba jakiś rok węża, czy mi się zdaje. Ej, ja w ogóle węży nie lubię to. To chyba dobrze, że takie niskie daje ocenki. Mamy modę dziewczęcą. Mamy to, to jest ładne jak dla mnie nawet. To mi się podobuje. Osobiście to... Możemy to w sumie dodać, ale... Nie wiem, no zobaczymy. Mamy, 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 mamy... Co my tu jeszcze? To może... Dużo ładnych topów tu jest na pierwszej stronie. Ej, mo, mo topy to ma ładny ten motyw. Jakiś chiński nowy rok, nie wiem, czy on jest związany z jakimś wężem, czy co, bo tam pewnie w horoskopie tym chińskim pewnie jest jakiś wąż, z tego co kojarzę. Ja jestem jakimś królikiem w, w horoskopie chińskim. Sobie sprawdzałam. Także mój rok to był rok królika, czy tam nie wiem. Tak jakoś wyszło. Co to jest? Nie chciałam tego zdjąć akurat. Możemy to dodać jako taki podtop. Nie wiem, może to użyję gdzieś. Podoba mi się to nawet. <clears throat> Mamy włosy, one mi się nie podobają w zasadzie, bo ja nie lubię takich. Ja wolę, jak włosy są jednak całe z włosów, a nie jakieś połączone końcówki. Chociaż to czasem wygląda ładnie, ale no ja wolę jednak swoje włosy długie sobie zrobić, jak, jeśli mam taką możliwość w ogóle, bo niektórzy może nie mają wyboru, ale nie wiem w sumie. Chociaż w sumie jak ktoś ma swoje włosy, to to, sobie, to bez swoich włosów to by sobie nie doczepił, ale cicho, ja nic nie mówiłam. Nie wiem. Nic nie mówiłam, jakby to nie słuchajcie mnie. Mamy znowu to, to było w zeszłym roku. Nie chcę tego. O, ten top, ej, to mega ładne, dodajmy to. To sobie dodajmy. Co to jest? Aha, takie coś. No i dobra, może jeszcze to. Nie wiem, niech będzie. No i dobra, wiecie co za ubranka, to my może tu dajmy. Jaką ocenę w zasadzie?
Też ósemkę. Nic mnie tu za bardzo... Ładne topy chociaż dodali, nie? Dla topów dam osiem. Ale ten motyw jakoś za bardzo nie powala, także dobra. To moi drodzy widzowie, dziękuję serdecznie za oglądanko. Sobie przejrzałam nowy motyw. Bardzo szybko to zrobiłam, chyba mi się wydaje, bo tak przeważnie więcej coś pogadam, a tutaj za bardzo nie wiem co powiedzieć, bo ten chiński rok jakiś taki nie podoba mi się w tym roku. Dobra. To wszystkiego dobrego, bye, pa! Do zobaczenia w następnych materiałach, pa!